Witam Was wszystkich. No, niedługo chciałbym przeprowadzić w tym akwarium pewne zmiany i chciałem się spytać Was o zdanie. Chodzi mi przede wszystkim o to, żeby na środku trochę ograniczyć tą alternatę, ponieważ no tak, nie wiem, moim zdaniem tak ciemno przez to, że jest właśnie sporo tej rośliny, a szczególnie jak już się rozrośnie. No i chciałbym trochę jednak zieleni wprowadzić na ten środek. Chodzi mi przede wszystkim o kabombę karolinianę i bakopę karolinianę. Chciałbym tutaj dać właśnie po lewej stronie, nie wiem, chyba tą kabombę, a po prawej właśnie tutaj tak gdzie tutaj ampularia sobie do góry zmierza, to tutaj bym właśnie chciał może tą bakopę posadzić. Ogólnie no w sumie to nie wiem, co mam z tym zrobić, czy zostawić tak jak jest, czy właśnie pobawić się w te zmiany. No, baniak na chwilę obecną w całości wygląda tak. Po lewej stronie jest też posadzona Amazonka. Chwilę będzie często, zaraz ustabilizuję. Tam mówię, jak wspomniałem, na lewej stronie jest Amazonka i też tak w sumie źle chyba ją posadziłem, bo raczej trzeba było ją bardziej z boku dać i w kącie, ponieważ teraz jej spore liście no przysłaniają większość roślin i z tym światłem też tutaj nie jest aż tak nadto, więc dostęp pewnie dolnych roślin jest ograniczona do światła. No to też liście też później niejako by zaczynają opadać, ale nie wiem, czy to jest też nie jest spowodowane brakiem jakiegoś pierwiastka. No cały czas zmagam się też z Z nalotem na szybach. Już mi się wydawało, że jest tak ograniczony ten nalot i pojawia się po już dłuższym czasie. Niestety na chwilę obecną stwierdzam, że problem zaczyna powracać. No testów jako tako nie robię, ale no nie wiem, no w każdym bądź razie rośliny ogólnie nie są pokryte jako tako glonem, jedynie anubias i ewentualnie no trochę na tej kryptokorynie po lewej stronie. No tutaj akurat jest też mało światła, to też może słabo ją widać. O, pokażę. No, mówię, niektóre liście mają trochę glona, natomiast świeże liście rosną dosyć ładnie. Kryptokoryna wypuściła też sporo już nowych odnóg. Jedynie też heniek tutaj słabo. Moim zdaniem bardzo słabo mi tu duży heniek rośnie. W baniaku 54-litrowym, jak już kiedyś pokazywałem i wspominałem, no rośnie on rewelacyjnie, pomimo że nie ma tam nawożenia, światło jest praktycznie, nie wiem czy 0,3, 0,4 wata na litr. Nie wiem, widocznie to tam akurat jest w sumie inna ziemia, bo jest ziemia zakupiona w sklepie. Może jednak ziemia z paczki jest lepsza niżeli ziemia z kretowiska i może dlatego właśnie tutaj pojawia też się ten problem z zielenicami chyba, bo no tak to można nazwać, no nie wiem, czy to akurat będą zielenice, że tak mocno zachodzą te szyby takim zielonym nalotem. No czytam ciągle o tych glonach i roślinach i to wszystkim, no ale cały czas jednak się uczę. I im więcej czytam, tym tak naprawdę człowiek głupszym jest. Ciągle się zaś wszystko miesza i jeżeli chodzi o podmianę wody, no to stosuję właśnie obecnie wodę RO. Zakupiłem także filtr, ponieważ no, w sumie samą wodę RO zakupić tutaj to jest raczej niemożliwe, a te wody w baniakach 5-litrowych typu market czy stacja paliw, no to też nie wiadomo ta woda jaka jest, czy w sumie kiedyś lałem tą wodę, jakichś efektów ubocznych nie widziałem, no ale jednak Różnie to z tym jest, nie wiadomo w jakich zbiornikach jest to przechowywane i zaś rozlane na bańki 5-litrowe. Wolałem jednak zainwestować w ten filtr, to tam akurat nie są duże pieniądze, bo 120 zł mnie kosztował, a zawsze już będzie ta woda swoja i myślę, że jednak będzie, można powiedzieć, z dobrego źródła, bo też nie wiadomo, czy te filtry akurat to spełniają swoje też tam funkcje do końca, ale na pewno lepsza taka, aniżeli typowa kranowa. No, jak kiedyś komuś napisałem też, no jest woda u nas strasznie twarda. Przypominam sobie, że kiedyś znajomy robił tu test u mnie wody już nawet w baniaku, no to twardość była powyżej 30 jak nic. Teraz tak właśnie sobie patrzę na baniaczek z boku. Odstawiłem dwie rezbory Galaxy, mianowicie po to, by złożyły ikrę, ale nie wiem, czy też będzie coś z tego. No, pierwsza moja próba, jeżeli chodzi o rozhodowanie resbor Galaxy. Odłowiłem jednego z ładniejszych samców oraz no, samicę, która wydawała mi się także taka jak niejakoby, no nie wiem, no trochę pulchna, o, można tak powiedzieć. No i zobaczymy, co z tego będzie. No mówię, no chciałbym, abyście się wypowiedzieli na temat tych zmian, no czy przeprowadzić jakiekolwiek zmiany, no bo jakieś drastyczne to na pewno nie, ale w sumie boję się wyciągać tą Amazonkę i przesadzić ją znowu w inne miejsce, no bo jakby nie patrzeć, no to trzeba będzie ją wyciągnąć z korzeniami, trochę się syfu narobi, znowu to wszystko będzie pływać. A natomiast no, z resztą roślin raczej problemu nie będzie, bo się po prostu przytnie przy ziemi, bo są to wszystko rośliny łodygowe, no to akurat przytnę przy ziemi, zasadzę rośliny, o których wspomniałem i które zakupiłem niedawno. Przyjęły się dosyć ładnie w baniaku 54-litrowym. No wsadziłem je w sumie do doniczki z ziemią i ze żwirkiem. No mówię, rosną elegancko. Myślę, że tu też się przyjmą później. No dostawca poniekąd sprawdzony, bo biorę właśnie od niego nawozy i płynne, i sole. Zamówiłem kiedyś blyksę japonikę od niego, też się przyjęła. Niestety no ostatnio trochę ją stratowałem, ale myślę, że też akurat z tym problemu nie będzie, że jakoś się odrodzi. No na chwilę obecną to będzie chyba na tyle, no bo co tutaj można powiedzieć. A propos, kiedyś też wspominałem, że nie widuję otosków. No od tego czasu no dwa otoski kilka razy udało mi się przyuważyć. Szczególnie jak światło dzienne zostaje wyłączone i zostaje tylko tak zwane wieczorne, to pojawiają się na przedniej szybie. Także dwa otoski na pewno jeszcze żyją. Kiryski mają się też dobrze, i sterby, i pstre. A reszta, no to jedynie co mogę <laughs> powiedzieć, że stan się zgadza, to są rezbory klinowe, które ciągle pływają też przy przedniej szybie i można je policzyć, a tym bardziej, że jest ich tylko 3 sztuki. No, pozostała obsada jest po prostu <laughs> nie do policzenia, bo w tej dżungli pochowana. Także czekam na Wasze opinie co do jakichkolwiek zmian, czy mam przeprowadzić i czy są one warte w ogóle, czy tak byście zostawili. No na pewno tą alternatywę będę musiał sporo przyciąć, także jakby ktoś był zainteresowany, to mogę wysłać. Oczywiście tylko koszt wysyłki by to było, przecież wszystkiego też nie zdołam tutaj u nas w okolicy sprzedać, a na pewno jak będzie dłużej leżeć w wiaderku, to tylko zmarnieje, więc na pewno wszystkiego jednej osobie bym na pewno nie wysłał, bo jak już, to bym rozdzielił na kilka osób, o ile byłyby takie zainteresowane. Także na chwilę obecną dzięki Wam wszystkim za uwagę i trzymajcie się.